Jestem właścicielem biura rachunkowego i konferencje dla biur rachunkowych śledzę corocznie, w większości uczestniczę. W Kielcach jeszcze nie miałam okazji być i w związku z tym, że dla biur rachunkowych w przyszłym roku jest bardzo dużo zmian, wchodzi krajowy system e-faktur, to ta konferencja nabrała szczególnego znaczenia. Są tutaj producenci naszego oprogramowania, które wspiera nas jako właścicieli biur rachunkowych. Także to jest niezmiernie ważna, ważna impreza. Myślę, że to jest ważne wydarzenie. Są ciekawi prelegenci, bardzo fajna organizacja. Zatrudniam dziesięciu pracowników i w związku z tym muszę być na bieżąco ze wszystkimi nowinkami. Tutaj było bardzo wielu wystawców, którzy oferowali różnego rodzaju swoje usługi, począwszy od, od usługi biegłego rewidenta, dyrektora finansowego, doradcy podatkowego. To są takie nasze power teamy dla właścicieli biur rachunkowych bardzo, bardzo istotne, wspierające nasze działania i rozwijające nasze biznesy.
I co roku na tym wydarzeniu jesteśmy, bo dużo e, dobrych rzeczy się dowiadujemy, e, fajne ko- są konferencje i dlatego chętnie tutaj korzystamy e, z tej e, pomocy państwa. My wykonujemy e, sz- taką pracę bardzo szczegółową i szczególną, e, gdzie na bieżąco musimy się e, szkolić, e, tą wiedzę zdobywać, e, ale na takich konferencjach uzyskujemy, e, często dowiadujemy się o takich nowościach albo może e, nie nowościach, tylko rzeczach, które już istnieją na rynku, ale jednak e, mało klientów korzysta z nich, mało klientów z nich wie i również my mało korzystamy przy tym, ponieważ jak klient nie pyta, no to my też się tym nie interesujemy. Dlatego takie nowości, takie rzeczy, jak dzisiaj były powiedziane o fundacji rodzinnej, em, em, jakiś zwiastun dotyczący ksef-u, który od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wejdzie, e, to tu już mamy jakiś zarys tego i wiemy, że musimy się, e, szybko tym zająć, doszkolić i wdrożyć u siebie w biurach rachunkowych.